I called Mister Allen.
Zadzwoniłem do Allena.
I'm thinking in my mind, okay, here we go.
W głowie miałem jedną myśl. Zaczyna się.
Mister Allen, were you the Zodiac?
Panie Allen, Zodiak to pan? Po San Francisco grasuje morderca.
He had this black hood on, little slits in the eyes.
Miał czarną szatę z dziurami na oczy.
He goes around killing by rope, by gun, by knife, and he says, I'm gonna call myself Zodiac.
Zabijał ludzi sznurem, bronią, nożem. Nazwał siebie Zodiakiem.
American law enforcement had never seen anything like this.
Czegoś takiego jeszcze w Stanach nie było.
It turned into a public obsession.
Wybuchła obsesja.
The T V shows, the books, the movie.
Seriale, książki, film.
I want you to print this cipher on your front page.
Wydrukujcie szyfr na pierwszej stronie.
Zodiac was different. He got away with it.
Wyróżniał się. Uszło mu to na sucho. Nie myśli się, że powierzyło się dzieci złu wcielonemu.
You don't want to believe the worst in somebody you trust your kids with.
I thought there's no way that it could be him.
Nie wierzyłem, że to może być on.
My sister and my brother's lives were molded by him.
Ukształtował nasze życie.
I had no idea how much my mother kept us out of the loop.
Nie wiedziałam, ile ukrywała przed nami matka.
We started connecting the dots.
Zaczęliśmy łączyć kropki.
We realized we had been to all the murder sites before the murders.
Odwiedziliśmy z nim miejsca zbrodni, zanim do nich doszło.
You got people that are close to you that can lie so easy.
Nawet najbliżsi mogą się okazać wprawnymi kłamcami.
Mister Allen paid different attention to the girls.
Dziewczynki traktował inaczej. Był moim bohaterem.
I mean, he was my hero.
We were determined to find out the truth.
Musieliśmy poznać prawdę.
I'm not good at puzzles, but I don't give up.
Nie jestem dobry w łamigłówki, ale jestem wytrwały.
Families of the victims should know.
Rodziny ofiar zasługują na to, by poznać prawdę.
They have to know the whole story.
I really thought I knew him,
Myślałem, że go znam.
but I didn't.
Ale nie.